You say, Brother Paul, I haven't seen much of his kindness.
Powiesz, bracie Paul, ja nie widziałem wiele z jego łaskawości, ani z miłosierdzia, ani z zaopatrywania.
I haven't seen much of his mercy. I haven't seen much of his provision. Well, why should he provide for you?
A dlaczego powinien on ciebie zaopatrywać?
You're doing it all yourself.
Ty robisz wszystko po swojemu.
You see something and you want it.
Widzisz coś i chcesz to mieć.
You'll go to debt for it. You'll do anything.
Zadłużasz się, aby to dostać, robisz wszystko, co w twojej mocy, sprzedasz swoją duszę, aby to mieć.
You'll sell your soul to get it. And maybe it's a good thing that your master wants to give to you.
I może jest to dobra rzecz, którą Pan chciałby ci dać i gdybyś czekał w modlitwie przez rok albo dwa, to może by ci dał za darmo.
And if you were to wait upon him in prayer, maybe a year or two, grant it to you for nothing. Now, another thing, Paul says that he is a slave of Christ Jesus.
Inna rzecz. Paweł mówi, że jest niewolnikiem Chrystusa Jezusa.
I think this is important.
Myślę, że jest to ważne. Mówi on najpierw Chrystusa, a dopiero następnie Jezusa.
Puts Christ in front of Jesus, indicating that he is not putting himself into slavery for just man, but he's putting himself into slavery for Christ, for deity, for the Messiah, for the one who lived and died and rose again and is Lord of lords, King of kings, carries every title that can be carried.
Przez co wskazuje na to, że nie jest on w niewolnictwie jakiegoś człowieka, ale on jest w niewolnictwie dla Chrystusa, dla bóstwa, dla Mesjasza, dla tego, który żył i umarł i powstał z martwych i jest Panem Panów i Królem Królów. Nosi on każdy tytuł, jaki może być noszony.
You see, it is totally irrational to give your life into slavery for a man.
Widzicie, jest całkowicie nieracjonalne, by oddać się w niewolę człowiekowi.
But there is nothing irrational about giving yourself into slavery for God, for deity, Christ, for the one who sealed his commitment to you by his own blood.
Ale nie ma nic nieracjonalnego w oddaniu się w niewolę Bogu, bóstwu, Chrystusowi. Temu, który zapieczętował zobowiązanie się wobec ciebie poprzez swoją własną krew.
As a matter of fact, the most ridiculous thing you could ever do is sell yourself for some of the things for which you sold yourself.
Prawda jest taka, że najbardziej bezsensowną rzeczą, jaką kiedykolwiek możesz zrobić, jest sprzedanie siebie za jakieś rzeczy.
The most ridiculous thing is to spend your life for things.
Najbardziej bezsensowną rzeczą jest spędzanie życia dla rzeczy.
To spend your life for the accolades of men, many of whom will be condemned on Judgment Day.
Spędzanie życia dla uznania ludzi, z których wielu będzie potępionych w dzień sądu.
To live for a world that's not only passing away, but being pushed out.
Aby żyć dla świata, który nie tylko przemija, ale będzie również wyrzucony, to dopiero jest obłęd.
Now that is insanity. But enslaving yourself to Christ,
Ale zniewolenie siebie dla Chrystusa,
God in the flesh,
Boga w ciele,
well, it's the only sane thing a man can do.
jest jedyną rozsądną rzeczą, jaką może uczynić człowiek.
It goes on, and
Idąc dalej, chcę dać wam przykład z listu Jakuba.
I want to give you an example from James. I just love this example.
Po prostu uwielbiam ten przykład.
James 1:1, it says, James, a bondservant of God and of the Lord Jesus Christ.
Jakuba 1:1 mówi: Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa.
Now this is James, half-brother of our Lord.
To jest Jakub, przyrodni brat naszego Pana.
Now just notice here for a moment.
Zauważ, on nie mówi Jakub, przyrodni brat Jezusa.
He doesn't say James, the half-brother of Jesus. He doesn't say James, the one who has risen to great prominence among the church and the brethren in Jerusalem.
Nie mówi on Jakub, który zyskał wielki rozgłos pośród Kościoła i braci w Jerozolimie.
He says James, a slave
On mówi Jakub, niewolnik Chrystusa Jezusa.
of Christ Jesus. Now this is the power of conversion, because this man, before the death and resurrection of Christ, he mocked his brother.
To jest moc nawrócenia, ponieważ ten człowiek przed zmartwychwstaniem Chrystusa kpił ze swojego brata.
He did not believe his brother.
On nie wierzył swojemu bratu.
But when he came to know Christ, not as Paul says in the flesh, Christ as he really is.
Ale kiedy prawdziwie poznał Chrystusa, nie tylko w ciele, ale Chrystusa, jakim jest naprawdę.
When he came to know him, his relationship with him totally and completely changed.
Kiedy przyszedł do Jego poznania, jego relacja z Nim całkowicie się zmieniła.
Slave of Christ Jesus.
Niewolnik Chrystusa Jezusa.
There's two guys claiming two titles in Scripture that I so greatly appreciate.
Są dwa tytuły w Piśmie, które bardzo mi się podobają.
One of them is James, the other is John.
Jeden z nich znajduje się w Jana, a drugi w Jakuba.
The one whom Jesus loved.
Ten, którego Jezus kochał.
Notice he doesn't say the one who loved Jesus.
Zauważ, że Jan nie mówi ten, który kochał Jezusa.
I know it's biblical to sing songs about, oh, how I love Jesus, but I find it very difficult to do so because I don't find a whole lot worth singing about in my love towards Jesus.
Wiem, że jest biblijnie śpiewać, o jak ja kocham Jezusa, ale uświadamiam sobie, że jest bardzo trudno mi to śpiewać, bo nie widzę bardzo dużo we mnie czegoś, o czym można byłoby śpiewać, że kocham Jezusa, ale widzę bardzo dużo, kiedy mówimy o miłości Chrystusa do mnie i do ludzi.
But I find a whole lot to sing about when we talk about the love of Christ toward me. So let's go on.
Więc przejdźmy dalej.
To be a servant of Jesus Christ has the following implications.
Bycie sługą Jezusa Chrystusa zawiera następujące implikacje.
It means that we give ourselves up to the will of Christ.
Oznacza to, że oddajemy siebie woli Chrystusa.
Now, we give ourselves up to the will of Christ.
Oddajemy siebie woli Chrystusa.
Now, that's really easy to do as long as you stay as far away from the will of God as you can get.
Jest to naprawdę łatwe, aby to zrobić, jeśli nie stoisz z dala od woli Bożej. Mówisz, ja oddałem siebie woli Chrystusa.
You see, I give myself up to the will of Christ.
A co jest tą wolą?
What's that will? As long as you don't know, pretty much free.
Tak długo, jak jej nie znasz, jesteś całkiem wolny.
The only way you can make a claim to slavery is if you're going to get serious about knowing the Master.
Jedynym sposobem, w jaki możesz być w niewolnictwie, to wzięcie na poważnie poznania woli twojego Pana.
And that comes through renewing the mind.
I to przychodzi przez odnawianie umysłu, przez modlitwę, przez biblijną społeczność, przez słuchanie głoszenia, przez pragnienie poznania Jego woli.
It comes through prayer. It comes through biblical fellowship. It comes through sitting under preaching. It is this desire to know His will. It is a terrifying thing.
Jest przerażającą rzeczą, przerażającą rzeczą, aby zostać wysłanym do wykonania zadania i nic o nim nie wiedzieć, wiedząc, że będziesz odpowiedzialny za to zadanie, pomimo tego, że nie masz wyznaczonego żadnego kierunku.
It is a terrifying thing to be sent to do a task and not know anything about it. Knowing that you'll be held accountable for that task, even though you have no direction whatsoever. It's terrifying. It's like when your dad tells you, go out to the shed and get that tool, and you can't find it.
Jest to przerażające. To tak jakby twój ojciec powiedział, pójdź do tej szopy i przynieś to narzędzie, a ty nie możesz go znaleźć i musisz z nim wrócić.
And then you hear, if I have to come in there. You see, so many people will emotionally say, oh yes, I'm a servant of Jesus Christ.
Widzisz, tak wielu ludzi powie emocjonalnie, o tak, ja jestem sługą Jezusa Chrystusa.
But if you were to ask them, okay, what has your master commanded you with regard to marriage?
Ale jeśli byś zapytał, w porządku, co więc twój Pan nakazał ci, jeśli chodzi o małżeństwo, o wychowywanie dzieci, o bycie synem czy córką,
What has your master commanded you with regard to child rearing? What has your master commanded you with regard to being a son or a daughter? Then the whole thing changes.
wtedy cała rzecz się zmienia. Widzicie?
Now, I want to read a text for you that's very, very important, and it's this.
Chcę wam przeczytać pewien tekst z Pisma i jest to bardzo ważne.
Jesus Christ was our example of what it means to be a servant.
Jezus Chrystus był naszym przykładem tego, co oznacza bycie sługą.
And he said in Mark 10:45 that he did not come to be served,
I powiedział on w Marka 10:45, że nie przyszedł on, aby mu służono, ale aby służyć.
but to serve.
Now, brothers, listen to me.
Bracia, posłuchajcie mnie, posłuchajcie.
Listen to me. You'll notice I speak a lot about marriage and family because it is.
Zauważyliście, jak dużo mówię o małżeństwie i rodzinie. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy.
I want to tell you something.
Chcę wam o czymś powiedzieć.
Your chief problem in your marriage
Waszym najważniejszym problemem w małżeństwie, chociaż sam byś tego tak nie powiedział,
is, even though you would not say it, you've entered into this thing to be served.
dotyczy to również ciebie, jest bycie usługiwanym.
Wives, I say the same thing.
Żony, mówię wam tę samą rzecz.
All of us in every one of our relationships have to be so afraid of this.
Wszyscy z nas i każda z naszych relacji musimy tak się tego obawiać.
Many people will go on staff at a church in order to be served.
Wielu ludzi pójdzie do służby w kościele, aby im usługiwano.
Many people enter into a friendship in order to be served.
Wielu ludzi nawiązuje przyjaźnie, aby im usługiwano.
Many people, because they do not understand the full purpose of marriage, will enter into marriage in order to be served.
Wielu ludzi, ponieważ nie rozumieją małżeństwa, zawrze małżeństwo, aby być usługiwanym.
But I want you to know that you will find great freedom when you begin to turn this thing around and say, I'm here to serve, whether I get served or not.
Ale chcę, abyście wiedzieli, że znajdziecie wielką wolność, kiedy zaczniecie odwracać tę rzecz i powiecie: jestem tutaj, aby służyć, niezależnie czy inni będą mi usługiwać, czy nie.
It's the problem we have in almost everything.
Jest to problem, który posiadamy niemalże w każdej rzeczy.
Now, I want to look some, I know time is fleeing away, but I just want to get into the second part.
Czas ucieka, chcę zwrócić uwagę na pewną rzecz.
There's three parts. I'll do this first one and then the second one. Paul, a bondservant of Christ Jesus, called as an apostle.
Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, wezwany jako apostoł.
Now, literally, what this is in the Greek is a called apostle.
Dosłownie słowo to po grecku oznacza wezwany apostoł.
A called apostle.
Wezwany apostoł.
And I think it is very important to understand that.
Myślę, że jest bardzo ważne, aby to zrozumieć.
Let me give you another verse. In 1 Corinthians 1:1, it says, Paul, called as an apostle of Jesus Christ by the will of God.
W 1 Koryntian 1:1 Paweł przedstawia się jako apostoł Jezusa Chrystusa z woli Bożej.
And in 1 Timothy 1:1, Paul, an apostle of Christ Jesus, according to the commandment of God.
W 1 Tymoteusza 1:1 Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa według nakazu Bożego.
What am I saying?
O czym ja mówię?
Paul was a called apostle. It means he was what he was by the will and commandment of God.
Paweł był wezwanym apostołem, oznacza to, że był on tym, kim był z woli Boga i z nakazu Boga. Ty musisz, i teraz mówię w większości do moich braci, musisz być w stanie powiedzieć,
You must, and I want to speak most to my brothers here now, you must be able to say, or you have no foundation whatsoever in your life.
albo nie masz żadnych fundamentów w życiu, bracia i siostry.
Brothers, you must be able to say, I am what I am by the will and commandment of God.
Musicie być w stanie powiedzieć, ja jestem kim jestem z woli i nakazu Bożego.
It is not what I have chosen for myself, the ministry I have chosen, or the profession I have chosen, or the work I have chosen, or the place I have chosen, or the circumstances I have chosen.
Nie, że ja wybrałem sobie służbę, jaką sobie wybrałem, albo zawód, jaki sobie wybrałem, albo pracę, jaką sobie wybrałem, albo miejsce, jakie sobie wybrałem, albo okoliczności, jakie sobie wybrałem.
No.
Nie.
It is all about I am what I am by the commandment and will of God.
To wszystko, kim jestem, jest z nakazu i woli Boga.
Now, there are two ways to look at this. One is an overarching sovereignty.
Są dwa sposoby, aby na to patrzeć.
It gives us great peace.
Pierwszym jest Boża wszechwładza.
It gives me great peace to know this.
Daje to mi wielki pokój. To daje mi wielki pokój, że niezależnie od tego, jak wiele razy przegapiłem usłyszenie Jego głosu, niezależnie od moich niepowodzeń i grzechów, to jestem z powrotem przyprowadzony do woli Bożej, ponieważ Boża wszechwładza jest w stanie pokonać wszystkie moje błędy i moją głuchotę uszu.
Regardless of all the times that I've missed hearing His voice, regardless of all my failures and all my sin, I'm smack dab in the will of God right now because God's sovereignty is able to override my mistakes and dullness of ear. So I am what I am by the will of God,
Więc jestem tym, kim jestem z woli Boga, z nakazu Boga.
by the commandment. Do you see that authority there?
Czy widzisz tutaj autorytet?
It's not I chose to be this or I choose to be that.
Nie pochodzi on z tego, że ja wybrałem być tym, kim wybrałem być.
And do not think this should be relegated only to the ministry.
I nie myśl nawet, że powinno się to odnosić tylko do służby.
You must be a doctor by the commandments and will of God.
Musisz być lekarzem z nakazu i woli Boga. Musisz być dostawcą, musisz być sprzedawcą, musisz być tym i tamtym i wszystkim innym, ponieważ musisz wiedzieć, że jest to wola Boża na twoje życie.
You must be a contractor. You must be a salesman. You must be this and that and everything else because you know it is God's will for your life. If you don't, you have no foundation.
Jeśli tego nie wiesz, to nie masz żadnych fundamentów.
Now,